Witam, nazywam się Andrzej Dziejma. Jesteśmy po kolejnym wdrożeniu programu Contact Center, tym razem u autoryzowanego dealera Toyoty firmy Mikołajczak w Kaliszu. Firma podjęła zdecydowany krok w stronę poprawy komunikacji, relacji z klientami. A co z tego wyszło? Możemy się przekonać po rozmowie z Przemkiem Wróblewskim, kierownikiem sprzedaży, inicjatorem, koordynatorem całego przedsięwzięcia. Zapraszam.
Program myślę, że można y, określić mianem sukcesu, dlatego całkowicie zmieniło to jakby pogląd na klienta i grafik w grudniu zapełniony po brzegi.
No i także.
Mamy około stu leadów sprzedażowych, z czego mamy cztery kontrakty zawarte. Z poziomu serwisu około stu dwudziestu leadów wygenerowanych, z czego około osiemdziesiąt pięć procent zakończonych umówieniem wizyty na konkretny termin.
Mhm. Mhm. Wizyty na serwisie.
Może wpływa to też na, na marże osiągane i, i zyski nie tylko jakby samych doradców, handlowców, ale też i całej firmy.
Mhm. Witam serdecznie. Chciałem najpierw przedstawić Przemek Wróblewski, kierownik działu sprzedaży firmy Toyocar, autoryzowanego dealera Toyoty. No i Przemek, chciałem z Tobą porozmawiać chwilę na temat programu, który wdrażamy u Was. No, mijają już trzy miesiące od momentu uruchomienia takiego programu. No i chciałem zapytać o wrażenia.
Mhm. No, te trzy miesiące bardzo szybko minęły. Nawet nie zwróciliśmy uwagi kiedy. Program myślę, że można określić mianem sukcesu, dlatego że całkowicie zmieniło to jakby pogląd na klienta, na podejście i, i dotarcie i, i formę obsługi, dlatego że dla naszych klientów jest to zupełnie inna i nowa forma kontaktu.
Są zaskoczeni?
Tak, bardzo, nawet bym powiedział, zdziwieni, zaskoczeni, dlatego że no do tej pory opieraliśmy się tylko na, na tych kontaktach takich głównie indywidualnych w salonie albo drobnych kontaktach przypominających, o które dbali już bezpośrednio albo handlowcy, albo doradcy z działu serwisu. Natomiast tutaj pojawiają się takie kontakty, gdzie to zaskoczenie u klienta wynika z tego, że my po prostu pytamy, czy u niego wszystko w porządku, czy ma jakieś potrzeby i jakby, że na, my na te potrzeby chcemy odpowiedzieć i zapewnić mu ten komfort, że może to nawet zrobić z, z poziomu no, własnego fotela, tak, nie wychodząc z domu.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że to są pozytywne zaskoczenia ze strony klientów.
Także to jest dla klientów na pewno nowe. Tak. W dużej mierze to są, to jest zaskoczenie pozytywne i, i też pozytywny odbiór przez klientów.
Mhm. Mhm. A rozmawialiśmy kiedyś jeszcze o takim temacie jak trafik. No bo teraz sytuacja jest taka, że klienci już tak no niekoniecznie, niechętnie albo rzadziej bywają w salonach. W jakim zakresie Contact Center Twoim zdaniem może wpłynąć na tą sytuację?
No przede wszystkim ten ruch zwiększyć w salonie, co widzimy już teraz po, po tych trzech miesiącach wdrożenia projektu.
Mhm.
Podam taki przykład z serwisu, dlatego że większość tych akcji, które do tej pory przeprowadzaliśmy, one dotyczyły tej części posprzedażowej. No, to sytuacja wygląda tak, że tych, tych leadów wygenerowanych było na tyle dużo, że w międzyczasie musieliśmy zmieniać ustalenia co do nawet samej obsługi, bo doradcy nie byli w stanie oddzwaniać wszystkich kontaktów, które generowaliśmy na dół.
Mhm.
No a wiadomo, trzeba być słownym w tych kontaktach. Jeżeli obiecujemy, że w ciągu dwudziestu czterech godzin się skontaktujemy, no to pilnujemy oczywiście, żeby, żeby tak było, tak?
Mhm.
Żeby ten klient miał też to poczucie, że wywiązujemy się z tej umowy, którą z nim zawarliśmy.
A mógłbyś, Przemku, pochwalić się jakimiś statystykami? Co wiesz, jakie to dało efekty w konkretach?
Mhm. No, przyjmę, że to okres dwóch i pół miesięcy mniej więcej, tak, tego aktywnego działania, bo te pierwsze dwa tygodnie to jest okres taki wdrożeniowy, gdzie przygotowywujemy pracowników do tego wspólnie oczywiście. Więc mamy około stu leadów sprzedażowych przekazanych do działu handlowego, zarówno na dział samochodów nowych, jak i używanych, z czego mamy cztery kontrakty zawarte.
Mhm. Mhm.
Ale oczywiście prowadzone są rozmowy jeszcze i próbujemy dopinać jeszcze z tych leadów tych kontaktów więcej.
Czyli jest jeszcze potencjał w tych leadach.
Tak, jest potencjał. Z poziomu serwisu około stu dwudziestu leadów wygenerowanych, z czego około osiemdziesiąt pięć procent zakończonych umówieniem wizyty na konkretne termin.
Mhm. Wizyt na serwisie.
Tak.
Mhm. W pieniądzach to też w jakiś sposób się spięło?
Dzisiaj już tak jest, że to call center jest już w stanie, tak kolokwialnie mówiąc, na siebie zarobić i mamy obraz tych dwóch i pół, tego okresu dwóch i pół miesiąca.
Mhm.
Natomiast myślę, że w tej perspektywie czasu, gdzie mamy teraz wyprzedaż, za chwilę będą wchodziły nowe modele samochodów, to, to będzie jakby ten moment, gdzie będzie można no, dać to pole do popisu, do, do tych większych efektów.
Przemku, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Było mi bardzo miło. Raz z tytułu tego, że mogliśmy popracować sobie razem. No oczywiście trzymam kciuki za dalszy rozwój tego programu i cały czas pozostajemy w kontakcie.
Mnie również.
Myślę, że to jest dopiero pierwszy krok w ramach tego, co możemy razem zrobić. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Też mam taką nadzieję. Dziękuję również.